Morze.
Morze.
Góry, pochodzę z nadmorza, więc się napatrzyłam. <laughs>
Bym to połączył, tak jak klienci, żeby mieli widok i morze, i góry.
Las.
Czy mogę zapłacić za rok z góry przy rabacie 20%?
Jesteśmy w centrum miasta. Dlaczego tu jest tak głośno?
Czy sąsiedzi robią imprezy, bo oni lubią imprezy i chcieliby się gdzieś tam włączyć, a niekoniecznie chcą do miasta chodzić.
Czy mnie pani nie oszuka? <laughs> Czy ma pani męża? Serio? <laughs>
Super moc.
Chciałbym mieć taką moc, żeby trochę pomóc tym, szczególnie na początku osobom, w takim sensie, że żeby trochę im obniżyć te ceny mieszkań, żeby było ich stać na to pierwsze mieszkanie.
Czytać w myślach ludzi, żeby wiedzieć, czego konkretnie szukają, bo często jest tak, że oni sami nie wiedzą.
Za każdym oknem byłoby pięknie zielono, cichutko, a zarazem blisko do komunikacji miejskiej.
Mam też niezwykłą umiejętność szybkiego przemieszczania się po Polsce bez łamania przepisów.
Zawsze bądź dzieckiem i bądź otwarty.
Żeby czuli miejsce, w którym chcą w przyszłości żyć, mieszkać, żeby po prostu im się tam podobało, żeby byli zakochani w danym miejscu.
Wejść do nieruchomości, poczuć i słuchać się głosu intuicji.
Pamiętaj, wyjdź na balkon i spójrz, czy jest pięknie.
Zastanów się, jak wygląda Twój dzień. Dopasujmy wspólnie dzielnicę, infrastrukturę i sąsiedztwo. Wtedy na pewno znajdziemy to, czego naprawdę potrzebujesz.